Szanowny podróżniku, sprawdź to wydarzenie roku. Camper Caravan Show, domki na kółkach wokół. Rozmaszmy się teraz troszeczkę, jakby to było jechać takim na wycieczkę. Czy to towar premium class, no to dawaj nim tu w las. Hej, spokojnie mamy czas, by przyjrzeć im się z bliska. Czy to towar premium class, hej, spokojnie mamy czas, więc zabawmy się teraz, niech w tle nam gra muzyczka. Na pewno poznasz tutaj wspaniałe ekipy, które objechały cały świat. Doświadczenia tyle, że nie uniesiesz dookoła technologiczny szpan. Październik to data naszego spotkania. Specjaliści mają wiele do dodania. Camper Caravan Show, największa wystawa w Polsce, ziom. Czy to towar premium class? No to dawaj nim tu w las. Hej, spokojnie mamy czas, by przyjrzeć im się z bliska. Czy to towar premium class? Hej, spokojnie mamy czas, więc zabawmy się teraz, niech w tle nam gra muzyczka. Spokojnie mamy czas, niech w tle nam gra muzyczka.
Jeszcze końcówka muzyczki, jesteśmy z powrotem. Wyłączamy to śpiewanie. To, co słyszeliście w tle, to jest hymn tamte, tamtorocznych targów. I
Tamtorocznych słowo.
mamy nadzieję, że będzie lepiej. Przestawiliśmy się bliżej miasta. Czekamy na wasz odzew już teraz na czacie. Zaczniemy od sprawdzenia.
Czy nas jest słychać?
Słychać to na pewno, bo ja to widzę, tylko czy, czy nie jesteśmy kwadratowi?
Czy nas widać? Czy nas nie tnie?
Rwie dalej, kurde.
No, no i dalej rwie?
No zaraz sprawdzimy. Po...
Ale nie, jak ktoś pisze, że super, że w końcu.
Komuś rwie, komuś nie. No dobra, nie będziemy przedłużać, bo i tak mamy godzinne opóźnienie spowodowane technologią, no ale na to nic nie poradzisz. To jest jeden właśnie z mankamentów mieszkania w kamperze, że z internetem jest różnie. Jakby,
Zależy to od miejsca, w którym przebywamy, w którym się śpi. Albo organizuje live'a.
jakby, tak, jakby się dało gdzieś podkopać kabel, to by było dobrze. Czyli jeszcze raz, Aldona, Daniel, kanał KamperManiak, witamy Was na żywo, na losowaniu biletów, między innymi.
KamperManiak. <laughs>
Ci, którzy włączyli tą transmisję pierwszy raz, to, to jest już tak jakby druga transmisja, bo pierwszy raz nie mieliśmy dobrego zasięgu, ale tam się już chwilę działo. Były ogłoszenia, bo dzisiaj rozlosujemy trzy bilety.
Trzy bilety, które rozlosujemy z komentarzy pod filmem, z czego już jeden wylosowaliśmy na poprzedniej transmisji i nie będziemy tutaj szczęśliwej osobie psuć tego szczęścia i w dalszym ciągu, jeśli chodzi o wygraną, to już przypominamy, to jest Mela Kotuś, która wygrała właśnie ten bilet i to ostatnie losowanie to tak jak widzicie było przeprowadzone na poprzedniej transmisji, czyli zostały jeszcze dwa bilety z komentarzy i przesunęliśmy jeden bilet ze względu na duże zainteresowanie z Instagrama.
Mela Kotuś.
Z Instagrama będziecie mogli wygrać ten bilet w sposób bardzo prosty, przynajmniej nam tak się wydaje. Właśnie ten kawał, o którym pisaliśmy w zapowiedzi live'a, będzie potrzebny, ponieważ wygra osoba, która w najbardziej kreatywny sposób czy przerobi, czy może zna jakiś kawał związany z karawaningiem. I kawał z karawaningiem będzie potrzebny w trakcie tej transmisji. O tym poinformujemy wcześniej. Będziecie mieli trzydzieści sekund, żeby na live czacie ten kawał wprowadzić i
I to będzie kawał związany z karawaningiem, przypominamy. I taki, który nas najbardziej rozśmieszy, rozbawi.
dokładnie. Dlatego przygotujcie sobie kawały, za y, jakiś czas będzie o tym dokładne info, że macie trzydzieści sekund na to, żeby wrzucać na live czata kawały i y, ten, który będzie najśmieszniejszy naszym zdaniem, będzie y, równoznaczne to z tym, że stanie się ten ktoś posiadaczem wejściówki na Camper Caravan Show dwa tysiące dwadzieścia, a to już niedługo, bo zostało jakieś powiedzmy dwadzieścia dni, jak dobrze liczę?
dziewiętnaście już chyba.
Czyli dwudziesty, tak.
I y, ci, którzy nie wiedzą, którzy nie byli, to jeszcze raz. Y, jeżeli chodzi o targi karawaningowe Camper and Caravan Show, y, są to y, największe targi w Europie Środkowo-Wschodniej. Y, zlo-, zlot jest największy i towarzyszący temu ten zlot Homo Camperus.
Plus największy zlot, tak.
Jest to w ogóle najlepszy chyba zlot, na jakim byliśmy w tamtym roku. Wybawiliśmy się po prostu ekstra, nie, niesamowite osoby, nie, niesamowita atmosfera, energia. Także polecamy, bo to jest naprawdę coś, a wy wiecie już, znając nas, że nie reklamujemy głupot, tylko jeżeli naprawdę coś jest dobre, to o tym po prostu szczerze mówimy. Także polecamy ten zlot, bo no my jesteśmy zachwyceni i z roku na rok jest po prostu coraz wyższa atmosfera, coraz większa energia i jest mega. Jest naprawdę mega i liczymy, że w tym roku będzie jeszcze me-, bardziej mega, albo żeby przynajmniej było tak jak w tamtym roku, to nam to wystarczy, było rewelacyjnie.
Tak. Chyba będzie jeszcze lepiej, bo to jest taki rok, gdzie wszyscy wiecie, co się stało, ludzie są spragnieni różnego rodzaju imprez, różnego rodzaju wydarzeń. Tam będzie okazja, żeby się spotkać, będzie siedemdziesiąt premier, będzie kupa wystawców, która pokaże nam nowości, będą wykłady, bo będzie w tym momencie zorganizowane już całe, nie wiem jak to nazwać, cały plac dla youtuberów. Między innymi spotkacie tam nas, spotkacie tam Kapitana Przyczepę, spotkacie tam kanał Nasz Karawaning, spotkacie tam cztery plus dwa vlog, Spotkacie tam kamperem po, brze-, po, po bezdrożach.
Czy dwa plus cztery. <laughs> Po bezdrożach, tak.
Wszystkie informacje macie na stronie, co i jak będzie wyglądało.
I o której godzinie kto będzie występował i będzie też zbiorcze Q and A.
Jeśli tak. Nasz temat, który sobie obraliśmy, to Van Life trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, oczekiwania kontra rzeczywistość. Ze względu na to, że ten rok obfituje w bardzo wiele nowych osób podróżujących w ten sposób, to
Bardzo dużo osób nas o to pyta, jak, co i, i do czego, jak zacząć, jak żyć. Dlatego będziemy o tym mówić z perspektywy naszego van life'u, takiego już ponadrocznego.
rocznego. Będzie tam dużo naszych doświadczeń, doświadczeń już praktycznie z czteroletniej, z czteroletniego doświadczenia podróży kamperem. Będzie dużo śmiechu, nie tylko dla osób, które zaczynają, ale dla osób, które już długo, długo są w tym temacie. Na pewno znajdą się jakieś bardzo ciekawe szczegóły, o których może się normalnie nie myśli, a, a to pozwoli...
A wychodzą
<laughs> To zapraszamy serdecznie, my już nie możemy się doczekać. I teraz tak, oprócz tego, że w tym momencie wygracie bilety w tym losowaniu na żywo, to jeszcze do ósmego października do rozdania są trzy bilety. Bilety w formie karnetu, czyli możecie wejść całą rodziną. Dwa bilety są do rozdania na Facebooku, tam znajdźcie posta, który o tym mówi, że można wygrać. Tam liczy też się kreatywność, czyli po prostu musicie nas przekonać, dlaczego to wy musicie pojechać. I tam dwa bilety zostaną rozdane właśnie w czwartek. I na Instagramie jest podobnie.
Tak, warunkiem jest na Instagramie tylko obserwować nasz Instagram i napisać w komentarzu hashtag pomarańczowo mi. I tyle. I będziemy w czwartek losować, także jeżeli dzisiaj Wam się nie uda, no to zostaje właśnie jeszcze ten Instagram i Facebook. Także zapraszamy.
Widzimy, że chyba już jest lepiej, bo i oprócz tego, że mi się świeci na YouTubie wszystko na zielono, że jest transmisja w porządku, e, mam nadzieję, że e, u Was jest to w porządku. No może coś tam ciąć z tego, co widzieliśmy, ta, e, ta wcześniejsza transmisja zapisała się w jakimś tam stopniu dobrze, ale potem ją urwało. No jedziemy, już nie będziemy teraz kombinować, no bo z tym internetem nie wymyślimy nic nowego.
Złośliwość rzeczy martwych.
Exactly. Dlatego widzimy, że na czacie jesteście aktywni, nie ma różnych narzekań na prędkość, więc mam nadzieję, chociaż ktoś tam pisze coś. Katastrofa. Ale ciekawe, tnie równo.
Ale właśnie niektórzy piszą tak, niektórzy nie, także chyba nie jest tak źle.
Wiecie co, to też jest niedziela, taka pora, że dużo ludzi jest na internecie. My korzystamy z komórkowego zasięgu i no nie zwiększymy tej prędkości. Przepraszamy za to, tylko na to, na tą chwilę, jeśli chodzi o prędkość.
Jeżeli może ktoś ma jakiś pomysł, jak Mieszkając w kamperze ten zasięg sobie zwiększyć.
Możemy sobie pozwolić.
Co zrobić? No to czekamy na podpowiedzi, bo my walczymy z tym już jakiś czas.
Ale nie ma takiej oferty, to od razu powiem. Jest taka boga- dla bogatych tych.
Szukaliśmy, ale może ktoś zna, słuchaj, może ktoś zna i może ktoś nam pomoże, bo my nie wiemy, co z tym zrobić.
No może coś zna. Tak, Aldona niech wystawi okno, przez okno telefon. Nie działa, to telefon jest w najwyższym punkcie, jest w oknie.
Jest, jest w oknie, tak.
Co mogliśmy to zrobić? To zrobiliśmy. Nie, transmisja nie jest prowadzona z Kraśnika, transmisja jest prowadzona z południa Polski, jesteśmy w naszych górach.
W Kraśniku mamy mechanika.
Nie są to najwyższe góry w Polsce, ale jesteśmy w górach, w których sobie po prostu spędzaliśmy ten weekend, korzystając jeszcze z ciepłej pogody. Nie pojedziemy w tym roku chyba już w Tatry, bo wiadomo, co się tam wydarzyło, jeśli chodzi o strefę czerwoną, Hiroshima i w ogóle. Dlatego nie będziemy sobie komplikować życia. W tym roku odpuścimy sobie Tatry, chociaż jeszcze nie, nie powiedziane, czy nie.
Nie wiadomo, nie wiadomo.
Ogarniamy ostatnie rzeczy, bo które chcielibyśmy zaliczyć w Polsce. Następnie ruszamy znowu w podróż. Gdzie ruszymy, to tego sami nie wiemy, bo to będzie zależało od tego, co będzie otwarte, którą granicą będziemy mogli przejechać, gdzie nas wpuszczą. Sami wiecie, jak jest, na to nic nie poradzimy.
Będziemy decydować po targach.
O, widzę, że trochę oso- kilku osobom tnie, kilku nie. Dobrze, nie będziemy was męczyć, jeśli taka, a nie inna jest transmisja i, yy, i nie możemy tutaj nic na to zrobić. I korzystając z tej chwili będziemy losować. Znowu pojawiło się okienko do losowania. Losowanie odbędzie się tym magicznym przedmiotem, czyli maszyną losującą. Maszyna losująca będzie w postaci Aldony ręki i to jej szczęśliwa ręka wylosuje za chwilkę drugiego już szczęśliwca, który, który otrzyma od nas karnet na Camper Caravan Show w tym roku. Startujemy.
Tada!
Jest losowanie. Marcinek z siedemnaście. To jest następna osoba, która wygrywa.
Gratulujemy.
Przypominamy, wszystkie osoby, które wygrały, prosimy o kontakt na maila z informacją, ile osób będzie z tobą oraz to, czy chcecie pojechać na zlot, czy nie.
I że ty to ty, <laughs> bo to są niki.
I że ty to ty. No, Marcinek będzie trochę trudniej rozszyfrować, ale mamy nadzieję, że to zrobimy i nie będzie z tym problemu.
Lada chwila już tam, kto jeszcze będzie brał udział w kompetencji kawałowej, to już może powoli szykować ten kawał. Dlatego sobie wymyśliliśmy kawał, bo jest jednak mało tych kawałów o karawaningu. Nam przynajmniej takie są nieznane.
I co, chcemy zwiększyć ich liczbę?
Być może, że tych kawałów jest naprawdę dużo. Zazwyczaj na zlotach nie ma jakichś opowieści o kawałach karawaningowych. Jak się opowiada, to już się opowiada zwykłe
Takie z życia.
z życia, chociaż z życia,
I są one całkiem niezłe.
z życia na, na van life'ie też da się tam jakieś kawały stworzyć, ale jako tako nie ma tych kawałów. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzicie. Sami jesteśmy ciekawi, czy tych kawałów będzie dużo, czy nie. Co tam piję? Piję czystą wodę.
Przewincie sobie minutę do tyłu. No i właśnie tak niektórym, niektórym tnie, niektórym nie tnie.
E, tak, widzimy, że jeszcze są zdania podzielone. No, nic nie zrobimy, tak jak mówię, nic nie zrobimy. E, w tym momencie nawet nam ciężko stwierdzić, ile osób nas ogląda, bo nie wiem, gdzie to się patrzy.
<laughs> Znikło wszystko.
Ale od czternastu minut nadajemy. Coś tam jakieś są zgubione klatki.
Zgubione klatki?
No nic nie zrobimy. Myśleliśmy, że Turcja to jest chyba najgorszy y, kraj, w którym tą transmisję mogliśmy przeprowadzić.
Nie, my w Turcji mieliśmy najgorszy internet.
W Turcji mieliśmy najgorszy internet, ale wychodzi na to, że w Polsce też nie mamy najlepszego.
Może być gorszy. Tak.
Dlatego tak. Wylosowane są już do tej pory dwa bilety. I dwa bilety są rozdane. Został nam jeszcze jeden bilet i bilet z kawału. Tak jak mówiłem, powoli szykujcie te kanały, czyli te kawały, czyli to jest ten moment. Teraz będziemy odliczać trzydzieści sekund na to, żeby przygotować sobie, przygotować sobie ten kawał. Nawet może minuta, bo tnie, to, to, to przedłużamy na minutę.
To przedłużamy. Żeby każdy zdążył.
Przygotujcie sobie kawały. Do wklejenia kawału będzie potrzebny live chat, czyli macie to okienko, gdzie wszyscy, którzy są na tej transmisji, rozmawiają ze sobą wirtualnie. Tutaj jest debata dalej o cięciu. <laughs> Jeszcze KamperManiak nie jest na tyle profesjonalny, żebyśmy podjeżdżali gdzieś tak jak telewizja wysuwa ten swój talerz do anteny i szuka satelity. Korzystamy z zasięgu telefonii komórkowej i
Ale może kiedyś będziemy mieli, może jeszcze do Groszka zmieści talerz.
<laughs> na dach tak <laughs> będziemy taki talerz wozić.
Ojejku.
To się okaże. Ciężko mi stwierdzić teraz, porównać, na jakim my jesteśmy momencie na transmisji.
Tnie się. Z tego co widzę, to tnie się dalej. Nie wiem, wyrzuciłem go jeszcze bardziej za okno.
Może zaraz ja wystawię rękę. Będę stała tak z telefonem. Będę stała z telefonem na dworze.
Wiesz co tutaj? Widzicie, nie wiemy co zrobić, bo jedni piszą, że jest lipa, drudzy piszą, piszą, że jest ok. Yy, nie wiem, jak dotarła informacja z kawałem. Yy, czy jesteście gotowi na to, żeby przekazać kawał? Czekaj, bo my tu mamy szesnaście. Może być lekkie opóźnienie z tego, co widzę.
No to poczekamy.
Yy, dlatego posługujemy się live chatem teraz. Czy jesteście gotowi na, ka-, na, na kawał? Czy macie przygotowane kawały? Wszyscy czekają, żeby zgrać i... To wiecie co, bo teraz tak. Trzeba jakoś sobie radzić. Niestety to jest życie, transmisja live i... Yy...
O, teraz jest lepiej.
Nam mówią, że jest lepiej, nie lepiej, nie wiemy.
Raz mówię, że jest lepiej, <laughs> raz mówię, że jest gorzej.
Zróbmy tak. Yy, nie ma możliwości tego, żeby w tym momencie yy, zrobić to na żywo, czyli ten kawał, który możecie sobie przygotować, to przygotujcie sobie go na zasadzie takiej, że pod tą transmisją live, już jak będzie ona wrzucona na dysk, wpiszcie ten kawał i zrobimy po prostu na zasadzie takiej, że
Że to nie będzie na żywo, tylko wybierzemy z...
tak, nie my wybierzemy, wybie-, wy-, wybierzecie wy, czyli kawał, który dostanie najwięcej lajków, który rozśmieszy największą ilość ludzi, to jest kawał, który otrzyma od nas wejściówkę.
Tak.
I teraz, y, jeśli chodzi o y, tą wejściówkę, to powiedzmy, że dzisiaj, jaki dzisiaj jest dzień?
W niedzielę.
Dzisiaj jest niedziela, y, i cztery dni, czyli do czwartku. W czwartek wszystkie osoby dowiedzą się o tym, kto wygrał. E, czyli będą dwa bilety na Facebooku, jeden na Instagramie i jeden z największą ilością lajków pod tym właśnie filmem, kawał, który rozśmieszy największą ilość osób.
I w czwartek zrobimy wielkie ogłoszenie i ogłosimy zwycięzców ze wszystkich social mediów, ze wszystkich naszych kanałów.
Tak, to będzie, który to będzie ósmy, to będzie ósmego października, więc jeszcze będziecie mieli czas, jak nie jesteście pewni, czy wyrobicie się z zakupem biletu, żeby wygrać.
No tak. To będzie dobre.
E, I to będzie najrozsądniejsze, żeby, żeby, żeby tak to załatwić. Czyli kawał w komentarzu i ten, który otrzyma najwięcej lajków, ten wygrywa bilet. To zostawiamy po transmisji i w momencie, kiedy ta transmisja się już odtworzy na dysku, to wtedy zacznijcie dopiero te kawały dawać.
Przetworzy w końcu i nadąży.
Będzie chyba tak najlepiej, bo inaczej to nie zrobimy tego w ten sposób. Bo powiem szczerze, że coś jest nie tak, bo tu cały czas jakiś błąd.
Może też dlatego, że tutaj wczoraj była taka największa wichura, nie wiem, czy to się nagrało, bo już mówiliśmy o tym pierwszym live'ie o osiemnastej. I tak, przeżyliśmy taki prawdziwy halny i taką wichurę w górach, gdzie po prostu drzewa się łamały jak zapałki, a my wczoraj cały wieczór szukaliśmy miejsca, żeby tak stanąć, żeby gdzieś tam nas nie przywaliło jakieś drzewo w momencie, kiedy już tam zaśniemy.
Polany takiej, tak.
I trochę nam to zajęło, żeby znaleźć takie miejsce. I być może coś zostało uszkodzone, bo tych drzew było dużo i trudno nam było przejeżdżać z miejsca na miejsce. I popytaliście się nas, gdzie my jesteśmy. Jesteśmy w górach, jesteśmy w Sudetach. W Sudetach?
W Sudetach, tak.
W Sudetach.
Jesteśmy w Sudetach.
Jesteśmy tutaj pierwszy raz, bardzo nam się tutaj podoba, bardzo był fajny wczoraj dzień. Tylko na koniec dnia zaczął bardzo wiać. I może to z tego wynika, gdzieś jakiś nadajnik został uszkodzony, bo nic innego mi nie przychodzi do głowy.
Tego nie, nie, nie ogarniemy. Dobrze, widzę, że na live'ie mamy duże opóźnienie, yy, dlatego nie będziemy przedłużać tego live'a i was tym męczyć, bo po prostu ta transmisja się prędzej przetworzy w momencie, kiedy yy, ją zakończymy. Yy, dlatego ostatnia osoba, zgodnie z obietnicą, yy, będzie w tym momencie losowana i myszkę przekazuję Aldonie, ona jest odpowiedzialna za losowania. Ja tylko jestem technicznie tutaj supportem.
Tada!
I zobaczymy, kto wygrał. Pete Goss. To jest jakiś nick, tu tym bardziej trzeba będzie jeszcze udowodnić, że Pete Goss to jest Pete Goss. E, dlatego zapraszamy Pete Gossa do kontaktu. Gratulujemy wygranej. I te trzy osoby wygrywają bilety, biletokarnety, łącznie ze zlotem. Taką informację poprosimy od Was na maila.
Czy w ogóle też będziecie na zlocie, czy Was zlot interesuje, dlatego to jest ważne, bo my podamy, co dalej zrobić, jeżeli to ma być ze zlotem.
W zlocie czy tak, czy tylko
To raz.
ile osób z Wami pojedzie. O, to mi się włączyło.
No i mail.
Tu mi się już to włączyło. Wyłączamy to okienko. I teraz tak, pamiętajcie, że żeby wygrać, to konieczna jest subskry-, jest konieczna subskrypcja. Teraz nie mamy tego czasu sprawdzić, więc to będzie jedna z konieczności. Oprócz tego, tak czy siak, to zachęcamy Was do tego, żeby tą subskrypcję zostawić i nie będziemy przedłużać dzisiaj, no bo jest taki, a nie inny internet.
Internet.
Szkoda, że mieliśmy nadzieję, że chwilę z Wami jeszcze na, na, na czacie porozmawiamy,
I poruszymy inne tematy niż tylko bilety.
jak poprawić, <laughs> jak poprawić transmisję. No tu widzę, takie, takie się pojawiają pomysły, że...
Przyłożyć dwa talerze metalowe do głowy i skorzystać z akumulatora. No bardzo ciekawe.
I postaramy się jakoś na spokojnie już zrobić transmisję, jak będziemy znowu mieli lepszy internet. Chociaż szczerze mówiąc, to my z tym internetem mamy różnie. Ostatnio tego dobrego internetu nie mamy i jest nam ciężko go trafić. Być może skorzystamy, z, gdzieś podjedziemy pod jakiś hotel. Nie wiem, jakoś trzeba to rozkminić. Nie mamy jeszcze pomysłu na to.
Poprosimy jakąś dobrą duszę, która nam użyczy Wi-Fi.
Tak. Dziękujemy bardzo. Przepraszamy jeszcze raz, że może nie wszystko technicznie wyglądało tak, jak powinno, ale nic na to nie poradzimy. I...
Przepraszamy za niedogodnienia, za wszystkie cięcia i kółeczka ładowania.
Ale i tak gratulujemy ludziom, którzy wygrali.
Trzy osoby wygrały. Następ...
Trzy ekipy, miejmy nadzieję, że będzie, będzie nas jak naj, najwięcej.
Mamy nadzieję, że będą na zlocie.
dwadzieścia dni zostało do Camper Caravan Show, dziewiętnaście dni.
dziewiętnaście dni zostało. dziewiętnaście dni, a do czwartku zostały cztery dni i zapraszamy na Facebooka, na nasz Instagram. I pod tym filmem jeszcze raz przypominamy, czekamy na kawały i prosimy yy, naszych widzów, żeby oddawali głosy na kawał, który będzie Wam się najbardziej podobał i ogłosimy w czwartek zwycięzców.
Tak. Teraz jak kończymy, to widzę, że polepszyło się i żebyśmy nie kończyli. Więc już sami nie wiemy, jak jest. Jak jest ok, to możemy zostać. To nie kończymy jeszcze. Tylko musimy mieć wyraz, wyraźny znak tego, że jest ok. Bo jedni piszą tak, drudzy piszą tak, a my szczerze mówiąc
I nie wiemy, gdzie, gdzie jest prawda.
mamy tyle odpalonych rzeczy, że y, ciężko jest stwierdzić. Tu mam dwadzieścia cztery. Y,
Kiedyś jak robiliśmy live, to zawsze było ile jest osób, teraz w ogóle nie wiem, czy to jest...
jakoś tak, nie mogę tego zobaczyć. Chyba że to jest sto, sto sześćdziesiąt sześć osób, czyli...
Ale to są transmisje równoległe.
Yy, a to ja nie wiem, co to jest.
No to ja też nie wiem, co to jest. <laughs>
A, tutaj jest dość duże, widzę, opóźnienie tego. No nic, moi drodzy. Kończymy. Dziękujemy wszystkim za obecność.
Mam nadzieję, że ci, którzy nie wygrali, i tak się z nimi zobaczymy w trakcie targów i przybijemy piątkę, porozmawiamy chwilę. Wtedy też tutaj dużo ludzi coś pisze o jakichś grillach, piwach, to będziemy mogli tą sprawę załatwić na zlocie, na biesiadzie. I do zobaczenia. Dziękujemy dzisiaj Wam za cierpliwość.
Dziękujemy za dużą <laughs> cierpliwość.
I widzimy się w Nadarzynie.
I czekamy na kawały. Cześć!
Trzymajcie się, hej!
Szanowny podróżniku, sprawdź to wydarzenie roku. Camper Caravan Show, domki na kółkach wokół. Rozmarzmy się teraz troszeczkę, jakby to było jechać takim na wycieczkę. Czy to towar premium class? No to dawaj nim tu w las. Hej, spokojnie mamy czas, by przyjrzeć im się z bliska. Czy to towar premium class? Hej, spokojnie mamy czas, więc zabawmy się teraz, niech w tle nam gra muzyczka. Na pewno poznasz tutaj wspaniałe ekipy, które objechały cały świat. Doświadczenia tyle, że nie uniesiesz dookoła technologiczny szpan. Październik to data naszego spotkania. Specjaliści mają wiele do dodania. Camper Caravan Show, największa wystawa w Polsce, ziom. Czy to towar premium class? No to dawaj nim tu w las. Hej, spokojnie mamy czas, by przyjrzeć im się z bliska. Czy to towar premium class? Hej, spokojnie mamy czas, więc zabawmy się teraz, niech w tle nam gra muzyczka. Spokojnie mamy czas, niech w tle nam gra muzyczka.